Bardzo proszę, wspieraj ten kanał. Liczy się każda złotówka. Dziś, proszę Państwa, komunikat z linii frontu. Z wojny z koronawirusem. Polscy przedsiębiorcy bardzo poważnie na tej wojnie ucierpieli, otrzymali bardzo poważny cios. Ja wykonałem sondę, zadzwoniłem do niemal wszystkich członków mojej Izby Polskich Przedsiębiorców i zapytałem ich, co słychać w ich firmach, jak sytuacja. No i, i znakomita większość z nich, no niemal dziewięćdziesiąt procent twierdzi, że oczywiście obroty spadły, ale spadły o dwadzieścia do trzydziestu procent. To nie jest sytuacja beznadziejna. Dają sobie radę, widzą perspektywę odbicia i trwają, trwają w umiarkowanym optymizmie. Naturalnie dziesięć, piętnaście, może dwadzieścia procent miało dużo gorsze humory. To były osoby, to były przedsiębiorstwa branży gastronomicznej, branży hotelarskiej. Tu jest sytuacja znacznie poważniejsza, ale, ale ciągle, ciągle u nich także jest jeszcze ta nuta optymizmu. Widzą perspektywę powrotu do naturalnej sytuacji, do sytuacji normalnego rozwoju rok do roku, tak jak w analogicznym okresie zeszłego roku, i widzą, że za kilka miesięcy ich firmy mogą dalej funkcjonować w normalnym trybie, to jest realne i mogą powrócić do status quo. Ciągle polski biznes nie załamał się. To, co widzimy, te ostatnie strajki przedsiębiorców, to jest sytuacja ekstremalna. Wydaje mi się, że z pewnym, z pewną podbudową polityczną, bo oczywiście polski biznes ma bardzo trudną sytuację, ale to nie jest sytuacja beznadziejna, to jeszcze nie jest sytuacja krytyczna. Pomoc rządowa istnieje, ale jest ona bardzo poważnie limitowana, jest ona ograniczana. Tutaj trwa wojna pomiędzy przedsiębiorcami a Cerberem, którym jest, który są instytucje pośredniczące, w tym Państwowy Fundusz Rozwoju. To jest swoista gra, która polega na tym, że oczywiście państwo bardzo, <laughs> bardzo groźnie broni swojego skarbu, broni swoich pieniędzy. I, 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 i teraz, no, czy tak powinno być? No nie, no, państwo powinno w tej sytuacji starać się zmienić filozofię. Nie na filozofię obrony skarbu państwa i dawania tego, co trzeba, co, co jest niezbędne przedsiębiorcom, tylko dawania przedsiębiorcom to, tego, co jest możliwe, bo, bo taka jest sytuacja biznesu, taka jest sytuacja zagrożenia miejsc pracy i polskich firm, że, że tu trzeba zmienić filozofię, ale ta filozofia jest ciągle taka sama. Różne śluzy powodują, że ta pomoc nie idzie w, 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 w wielkości, w, w rozmiarze takim, jaki byłby przedsiębiorcom niezbędny. To jest dziś poważny problem. Należy te, te śluzy biurokratyczne, należy tą filozofię zmienić i, i wtedy przedsiębiorcy szybciej otrzymają pomoc w odpowiedniej wielkości, która, która pozwoli właśnie uchronić miejsca pracy. Na razie to jest dwadzieścia do trzydziestu procent potrzeb, to jest ważna pomoc, ale, ale nie przesądzająca. Ciągle jeszcze brakuje nam tego zrozumienia ze strony rządowej. No i teraz pojawiają się, pojawiają się pewne propozycje, pojawiają się postulaty silne ze strony przedsiębiorców niektórych środowisk. Natychmiast uwolnijcie gospodarkę. Jeżeli nie pomagacie w, w takim stopniu, żeby to, żeby to umożliwiło nasze przetrwanie, to natychmiast otwórzcie wszystkie bariery, wszystkie tamy, po to, żebyśmy normalnie prowadzili działalność gospodarczą. Ale czy to jest mądre? Ja się pytam, czy to jest mądre. Otóż, proszę Państwa, to śmiała teza, odważna w środowisku przedsiębiorców, ale ja uważam, że to nie jest mądre zachowanie. Dzisiaj powinniśmy uzależnić otwieranie gospodarki, jej różnych sektorów, różnych możliwości, uzależnić od sytuacji epidemicznej. Po co mamy sztaby naukowców? Po co mamy sztaby wirusologów, epidemiologów? Oni powinni opracować mechanizm, który, który zabezpieczy nas, że otwierając pewne elementy gospodarki, nie poniesiemy większych kosztów, większych kosztów związanych z niepohamowanym rozwojem pandemii. Pandemia ciągle nie jest poskromiona w naszym kraju. To, to jest ciągle sytuacja rozwojowa. Zobaczmy na wykresy. To jest, to jest ciągle szczyt, który może za chwileczkę naprawdę wystrzelić w górę. Szczyt tej skali, tej, te, tego wykresu, który pokazuje, w jakim momencie epidemii jesteśmy. Nie jesteśmy jeszcze po epidemii, więc otwieranie tego jest po prostu nierozsądne. Biznes należy odmrażać, należy możliwie szybko przedstawić przedsiębiorcom, nam, mi, tak, bo, bo utożsamiam się z tym środowiskiem, bo jestem polskim przedsiębiorcą, możliwie szybko pokazać tą perspektywę, horyzont odmrożenia polskiej gospodarki, ale nie, ale nie niemądrze, nie po głupiemu, drodzy Polacy, drodzy rządzący, drodzy przedsiębiorcy, którzy dzisiaj tak intensywnie, to ekstremum, to oczywiście nieduża grupa, ale ci, którzy tak intensywnie protestują. No także rzecznik małych, średnich przedsiębiorców żąda, tu taki formułuje postulat, żeby od, od lipca wszystko już otworzyć. No ale, no ale czy nie należy tego uzależnić od sytuacji epidemiologicznej? Czy nie należy przeliczyć kosztów, jakie my wszyscy poniesiemy w związku z niepohamowanym, tak jak już powiedziałem, z nieposkromionym rozwojem epidemii? Z tym, że nagle będziemy mieli sytuację jak w Hiszpanii, jak we Włoszech, to jest ciągle bardzo realna perspektywa. Zobaczmy, jak wyglądają wykresy.
Świetnie zareagowaliśmy. Ja jestem dumny z polskiego rządu, że szybko i sprawnie, bardzo dobrze, organizacyjnie i w przemyślany sposób szybko zareagował. Polski rząd naprawdę był tutaj w czołówce, aż byłem dumny, że nagle Polak i przed szkodą mądry, a nie tylko po szkodzie. No i, no i co? No i teraz możemy ten kapitał dobrych decyzji zaprzepaścić. Nie wszystkie decyzje rządu są dobre, jak już powiedziałem. Jestem bardzo krytyczny co do, co do sposobu udzielania pomocy przedsiębiorcom. Dobrze, że ona jest, ale, ale te metody, drogi Cyrylu, te metody to już, to już nie tak. To już tak, to już nie jest to, o co zabiegają polscy przedsiębiorcy. Tu mam cały szereg bardzo konkretnych uwag. Chodzi przede wszystkim o, o, o biurokrację. No ale, ale wracając do podstawowej sprawy tego mojego dzisiejszego komunikatu. Rozsądnie otwierajmy polską gospodarkę. Opracujmy algorytm przy pomocy środowisk naukowych, przy pomocy socjologów, przy pomocy medyków. Taki algorytm, który, który będzie bezpieczną drogą, bezpieczną mapą drogową dla Polski, która, która to mapa spowoduje, że będziemy mieli najniższe straty, bo to jest najważniejsze. Przeliczmy też na pieniądze wszystkie straty, które wiążą się z hospitalizacją tak dużej grupy ludzi. I, i zapytajmy, czy, czy, czy to jest bardziej korzystne dla budżetu i czy, to, czy, czy otwieranie gospodarki i wchodzenie na większe obroty większej ilości firm. Proszę Państwa, oczywiście nie można wycenić życia ludzkiego. I tu, tu dochodzimy do pytań zasadniczych, bo różne rzeczy można wycenić, ale życia ludzkiego wycenić się nie da. I z całą pewnością ta ryzykowna decyzja o odmrażaniu będzie się wiązała także z takimi nieszacowalnymi kosztami. Drodzy Państwo, otwierajmy gospodarkę rozsądnie. Dlaczego nie tworzymy tego algorytmu? Dlaczego nie tworzymy modelu, mapy drogowej naukowo udowodnionego, naukowo sprawdzonego, naukowo zbadanego i zaprojektowanego? Proszę Państwa, to jest dzisiaj mój apel. Apel o rozsądek, apel o poskromienie niepotrzebnych emocji i jednocześnie drugi podapel o to, żebyśmy my jako przedsiębiorcy wreszcie mieli, mówili jednym językiem z rządem i, i, i żeby ta filozofia jak najmniejszego uwzględnienia interesów przedsiębiorców, a jak największego Skarbu Państwa w tej biurokratycznej procedurze pomocowej skończyła się. Bardzo proszę, wspieraj ten kanał. Liczy się każda złotówka.